Zamknij oczy, za chwilę będzie niespodzianka. Same wypadki na tych zawodach. Ty jesteś najgorszą zawodniczką, nie ja.
Ja? Nieprawda!
Cześć wszystkim, tu Aisha, jesteście na kanale yoto toys. Zapraszam Was na nowy odcinek. Pytajcie w komentarzach, kiedy odbędą się kolejne zawody Mai. Czy je nagramy? A więc kolejne zawody Mai odbędą się już jutro. I ja bardzo się cieszę, tylko mamy jeden problem. Maja postanowiła zakończyć swoją karierę gimnastyczki. Jeszcze nawet nie zaczęła.
Słuchajcie, tak, mamy problem. Maja bardzo się stresuje, że znów jej coś nie wyjdzie, że zapomni jakiś element albo ogólnie pół układu, a teraz ona nie ma kategorii takiej pierwszej, początkowej, pierwszy krok, tak, Aisha?
Tak.
Chyba. Teraz ona ma kategorię D i to też taka początkowa kategoria, tylko że tutaj też już będą oceniali każdy element i będzie mniejsza szansa na zrobienie błędu i właśnie Maja się stresuje, że ona coś zapomni, nie dokończy układu i wtedy jakby no, nie zajmie jakiegoś miejsca, ale my ją wspieramy i mówimy, że jeśli ona nie będzie próbowała, no to po prostu nic z tego nie wyjdzie, prawda?
A więc jeszcze dziś jedziemy do Świebodzic. Poprosiłam Maję, aby spakowała walizkę. Za chwilę idziemy sprawdzić, czy ona wszystko spakowała.
Właśnie jeszcze nie powiedziałaś, że kupiliśmy dla Mai, teraz taką niespodziankę zrobiliśmy. Kupiliśmy dla Mai.
Nowy strój startowy.
Tak, ona jeszcze o tym nie wie, to będzie taka niespodzianka.
Trzymajcie kciuki za Maję, aby jednak jej się udało i chciała jechać na zawody. Zostawcie łapkę w górę. Odliczam 3, 2, 1. Jest łapka w górę. Zaczynamy. Idziemy sprawdzić, co spakowała Maja. Majusia, jesteś?
Ja już jestem spakowana i już wyjeżdżam. Już zamykam.
Mogę ci pomóc?
Nie, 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 wszystko jest w porządku.
To jest podejrzane. Może sprawdźmy, co ty tam spakowałaś?
Nie, Aisha, nie trzeba, wszystko mam.
Masz strój startowy na palcówki, kosmetyki, lakier do włosów, spinki?
Tak, oczywiście, ja wszystko mam. Widzisz, jaka ciężka walizka?
Nie ma, ja jednak sprawdzę, bo nie wiadomo.
Nie trzeba. Już wszystko spakowałam. Idziemy do auta.
Nie ma, ja jednak sprawdzimy.
Proszę, nie! Aisha, wszystko psujesz.
Ale co ja psuję, tylko chcę ci pomóc.
Nie!
Czekaj, Maja, jeśli ty nic nie ukrywasz i wszystko spakowałaś, to pokaż mi proszę zawartość swojej walizki.
No dobra, okej. Tylko szybko. Otworzysz, zobaczysz, zamkniesz.
Dobra, dobra. Jeśli wszystko masz, to już zamykam. Uuu, ile różowych ubrań. A gdzie jest strój? A kosmetyki?
No tu, tu.
Kolejne różowe ubrania?
No tak, przecież nagrywam 24 godziny na żywo.
Nie ma, jak my przecież jedziemy na zawody. I twój strój startowy nie jest różowy.
No tu, tu, wszystko jest.
A to co?
Kukielus najnowszy.
Aha.
Z jednorożcem. Minka się zmienia.
Maja, to jest fajne, oczywiście. Ale gdzie są twoje rzeczy na zawody? Mówiłam wam, że coś tu nie gra. A tu co?
Nic, nic.
Kolejne Cookielus tak dużo?
No przecież nie będę się nudziła w hotelu. Będę otwierała Kukulus. Moje ulubione laleczki.
Maja, ja też kocham Cookielus, ale one zajęły całą walizkę. Gdzie są twoje rzeczy na zawody? Maja, ostatni raz się pytam. Już musimy być w aucie.
No nie ma tych rzeczy, ja nie chcę jechać. Stresuję się.
Dlaczego się stresujesz? Będzie dobrze.
Stresuję się, że znów coś zapomnę. A w mojej kategorii będzie aż 12 zawodniczek. Na pewno nie wygram.
Aha, czyli spakowałeś sobie różowe ubranka, zabaweczki, żeby już na miejscu okazało się, że ty nie startujesz. Że nie masz ani stroju, ani kosmetyków. Taki miałaś plan, tak?
Tak, taki miałam plan.
Maja, a jeśli ci powiem, że nasz hotel będzie z basenem i mam dla siebie jeszcze jedną niespodziankę, fajną, to pojedziesz na zawody i spróbujesz wystąpić?
Basen w hotelu, jeszcze niespodzianka? Tak, jedziemy! A laleczki mogę zabrać?
Maja proponuje teraz otworzyć laleczki, żeby twoja walizka zwolniła się trochę.
A jeśli ty mi pomożesz spakować resztę rzeczy, nic nie powiedz dla rodziców.
Okej, Maja, przecież jestem twoją starszą siostrą. Łapka w górę dla dzielnej Mai. Tu mamy 8 najnowszych laleczek ze zwierzątkami.
One są takie słodkie. I tu mamy laleczki z jednorożcem.
Maja chce Dianę, Daisy, Lucy i Emmę. Te nowe opakowania są super. Wszystko widać, co jest w środku. A tu jest Aurora.
Tu mamy kotka, zajączka, motylka, tygrysa.
Ja mam misia, pieska, sarenkę i geparda.
Zobaczcie, Alicja ma bardzo śmieszne buty. Aisza, patrz! Roxy ma takie spodnie jak ja mam. Szerokie.
Jakie spodnie?
O, Aisza, nic nie pamiętasz. No te, gdzie są? Tu, te spodnie, zobacz. Widzisz, takie szerokie.
A, tak, faktycznie. A Emma ma podobne spodnie do mnie.
Buty masz czarne, Aisza.
Mam takie same fioletowe. Zobaczcie, jakie fajne bitki. Każda laleczka ma 3 różne bitki.
I teraz czeszemy kucyka.
Dziewczyny? Jeszcze długo będziemy czekać na was w aucie? Co wy to robicie?
My czeszemy kucyka.
Walizka ma jest spakowana?
Już się robi spokojnie, tato. Maja, idziemy.
Ale leczki!
Zaraz pakujemy. Maja, strój startowy.
Jest.
Okej. Strój klubowy jest. Poduszka, skakanka, guma jest. Maja, a korona?
Tutaj.
Różne spinki, gumeczki. Lakier mocny jest. Idę jeszcze po kosmetyki.
Aisza, gdzie jesteś? Ile mam na ciebie czekać? Jak dobrze, że laleczki spakowałam.
Maja, co mówiłaś?
Nic, nic.
Tak, tak, wszystko widzę.
Aż no zostaw.
Dobra, dobra, i tak nie mam czasu. Kosmetyki są. Już jesteśmy w aucie spakowany.
I ruszamy na moje zawody. Na basen.
Tak. <laughs>
Maja, taka Maja. No, zaśpiewajcie to tups, tu, tups, kaczka.
Ja już nie pamiętam. Dobra, Mysiu, dawaj. Koczko. Słuchajcie, Maja u nas jest nie tylko gimnastyczką, ale też...
Zaraz sobie pokażę swoje zdolności.
Tak, ona jeszcze ma inne zdolności. To jest Kaczor Donald, tak? <laughs>
Chcemy jeść!
Chcemy jeść.
Tak, mama
Chcemy jeść!
Chcemy jeść.
Już, już, dziewczyna, zaraz będzie jedzenie.
MC Royal Tattoo.
Zestawie.
Śmaka psa i frytki.
Łapka w górę to też lubi jeść McDonalda pod górze. Już jesteśmy na miejscu.
Aisza, wyspałaś się? Nie? <laughs> Jesteśmy w Wałbrzychu.
Już zameldowaliśmy się w hotelu. Patrzcie na Maję.
Majusia, co ty robisz tam na górze? Bawisz się?
Jaki ładny widok.
Słuchajcie, Maja nie wypuszcza po prostu ani jednorożca, ani laleczki. Pokaż.
No.
No daj, te buty fajne.
Śmieszne. Laleczki będą ze mną spały i pójdą na basen.
Robimy szybki hotelowy room tour, gdzie nie mamy bałaganu.
Okej. Tu jest to wejście.
Tak.
Mogę sprawdzić?
I właśnie tych łóżek się nie spodziewaliśmy.
Tak, ponieważ nikt nie będzie spał na górze.
Kto powiedział?
Tak.
Ja.
<laughs>
Tu jest szafa.
Właśnie nie sprawdziliśmy, co tam mamy. Okej.
Tu mamy toaletę.
Właśnie też jeszcze nie sprawdzałam. A, z wanną! Zazwyczaj nie ma, prawda? Zazwyczaj są prysznice zawsze.
Tu jest też prysznic.
Taka malutka.
Tu są dwa łóżka, tu będę spała i ja.
A ja tu.
Jasne, gdzie my z Eliaskiem? Elias. <laughs>
A ja gdzie?
Na tym piętrowym łóżku. Tu Majusia już ustawiła swoją kolekcję Kukilus.
Moje laleczki są słodziutkie, prawda? Prawda, Maja.
Tu mamy stoliczek i telewizor. I walizki. Taki nieduży pokój. Maja, gdzie ty będziesz ćwiczyła?
No widzisz, mówiłam. Lepiej nie pojedziemy na zawody i cały dzień jutro spędzimy na basenie.
O nie, Maja.
Aisza, jaki mam plan?
Jemy rosołek i idziemy na basen. Smacznego wszystkim, to teraz je.
O jest! Yeah! Raz, dwa, trzy.
Już jesteśmy na basenie. Woda jest cieplutka.
A ja umiem pływać.
No Maja ostatnio nam w Egipcie nauczyła się pływać. Zobaczcie, jak pięknie. Super!
Aisza, zatrzymujemy z tobą oddech?
Okej. 3, 4.
A ja będę liczyła.
Okej, 3, 4.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Maja 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 Aisza, a ona 7.
Ja mam 7, Aisza 12.
Aisza 12, no dokładnie.
Wracamy do Was kolejnego dnia. Niestety zaspaliśmy na śniadanie. Maja jeszcze śpi, ale muszę ją obudzić. Majusia, pobudka. Maja ze swoimi laleczkami.
O, cześć.
Maja, musimy ćwiczyć.
Od samego rana tak? Nie, ja jeszcze śpię.
Już jesteśmy po śniadaniu. Maja uczesana, ubrana.
Co będziecie ćwiczyć? Znaleźliśmy, słuchajcie, taką salę zabaw mini. My myśleliśmy, że jednak będzie trochę, ja z wózkiem, większe pomieszczenie, aby Maja mogła dobrze sobie poćwiczyć.
To co, Maja, ćwiczymy? Jestem twoją trenerką.
Okej.
Nie śpisz się.
Zaczynam robić dla Majusi makijaż.
Chcę taki, właśnie taki chcę makijaż.
Jak u tej laleczki?
No.
Taki z gwiazdkami, nie wiem, czy jeszcze dasz radę.
Nie dam rady.
<laughs>
No postaraj się.
Zaczynamy od różu.
Moja krypka. A jeszcze nie za mocno, żeby ona nie wyglądała jak spocona po prostu. Tak?
Nie będzie wyglądać. Teraz rzęski.
Jaki teraz będzie kolor?
Fioletowy.
Ale ja nie mam stroju fioletowego.
Czekaj chwilę.
O co chodzi? I jak wyglądam?
Maja, zamknij oczy, za chwilę będzie niespodzianka.
Jaka?
Maja.
Co? Nowy strój startowy. <laughs>
Tak. I widzisz, tu jest też kolor fioletowy. Tak?
Jestem w szoku, wow, dziękuję. I dzisiaj będę mogła w tym stroju wystąpić?
Tak, oczywiście.
A jeszcze może nie idziemy, może zostajemy w pokoju.
A może nie? Idziemy, Maja.
Ratunku!
Maja, będzie dobrze. Już jesteśmy na miejscu.
Majusia, jak tam? Stresik trochę.
O, stresuję się.
Zapraszamy Maję Banaj, La Pasjona Łódź.
Majusia, pokaż, co się stało. Czekaj.
Tu.
Otarcie? Otarłaś? Gdzie? Tutaj czy na planszy już?
No już tu.
Tutaj. Mhm.
No i mi szczypała, ale poszło mi. To się stresowałam, że zapomniałam.
Zapomniałaś. No nie całą połowę, no trochę końcówki, tak, Maja?
Ale końcówka to nic.
Czeka na Maję zabawka.
Chciałaś, tak?
Maja, była dobrze.
Było dobrze, no widzisz, troszeczkę zapomniałaś pod koniec, tak?
Bardzo się bałam.
Bardzo się bałaś.
Maja, co się stało z kolanem?
No właśnie ona tu otarła. Lało Maja.
Kiedy robiłam te przewroty, to bardzo szczypało.
Tak do tyłu jak, tak? Szczypało.
Bardzo się bałam, bardzo się bałam.
Bardzo się bałaś.
Załatwiłam jedzenie, żeby nakarmić siostrę.
Dziękuję, Maja. Dziękuję, Aisza.
Maja, co się z tobą dzieje?
I tu blaster, i tu. Cała jestem teraz poobijana.
Same wypadki na tych zawodach.
Kto, ja? Ja zrobiłam źle układ? To ty źle zrobiłaś układ.
Co? Ja zatańczyłam najlepiej układ ze wszystkich zawodniczek. Ty jesteś najgorszą zawodniczką, nie ja.
Ja? Nieprawda, zaraz ci pokażę.
Maja, co ty robisz? To dopiero kłótnia. Dobra, to był żart.
Dobra, to był żart.
Puchar w górę. Gratulujemy serdecznie. Dziękuję. Pierwszy. Było trzecie miejsce.
Cieszysz się? Maja. Wow, Maja.
Złota.
Złota.
Mam już godzinę 21.
21:31, Aisza, wiesz? A jesteśmy tu od godziny 14.
Najtrudniejsze zawody chyba. Maja, więcej nigdzie nie pojedziemy.
Jak? Nie, nie, ja chcę.
Chcesz? Naprawdę?
Chcę jeszcze więcej pucharów.
Przyjechaliśmy na późną kolację, tak? <laughs> Po zawodach Mai.
Maja, brawo! Maja, brawo!
Brawo. Maja, brawo!
Elias ma dziewczynę!
Eliasku, to jest twoja dziewczyna?
Patrz,
<laughs> Mamy jedną pizzę margaritę, oczywiście dla Eliaska. I jedną wegetariańską, tak? Dobra? Majusia, pyszna?
I co wy robicie?
Zdejmujemy Aiszy buta.
Ponieważ Aisha już w ogóle nie ma na nic siły. Jeśli ten filmik wam się spodobał i chcecie kolejne filmiki gimnastyczne,
To zostawcie łapkę w górę.
do zobaczenia, pa pa!